Hej, z tej strony witam was Dante dziewięćset siedemdziesiąt siedem w tym odcinku z Mario Forever Roman Worlds. No to cóż, świat trzeci. No udanie z Game Worlda widziałem ten świat, no może poza zamkiem, bo... Mm, Daniel z Game World zginął tam na początku zamku i tam jest bardzo ciężki moment, co jak nie mamy power-upów, to jest dość ciężko, znaczy nie jest to niemożliwe, ale jednak z power-upami jest łatwiej zdecydowanie, myślę. No to tam dwa pierwsze etapy nie powinny mi sprawić, myślę, problemów. Tam bodajże za chwilę będzie jeszcze power-up do zdobycia w takim ukrytym miejscu. Dobra. No jak widać, świat ten ma bardzo ciekawy pomysł polegający na właśnie ustawieniu szarych kolorów, jakbyśmy grali na Game Boyu. No chociaż Game Boy zwykły chyba nie miał takiej jakości grafiki, no ale to chodzi tylko o kolory. Też, ba- też bardzo mi się podoba muzyka, tak jakby ktoś grał na pianinie, bym powiedział. Albo na fortepianie, no niestety, jeśli chodzi o muzykę, no jak się ją tworzy i tak dalej, to ja się nie będę wypowiadał, bo kompletnie się nie znam. Więc tylko się uśmieszę. Zresztą też nie jest powiedziane, bo chyba da się po prostu komputerowo zrobić coś takiego z użyciem odpowiednich narzędzi, że tak brzmi jak fortepian, nie jestem pewien. No właśnie dlatego nie będę się wypowiadał. W każdym razie bardzo mi się podoba to, że właśnie cały soundtrack w tym świecie jest tak zrobiony. Chwila, żeby nie skoczył mi na łeb. Okej. Świetnie, tutaj bodajże z Fireflower, ale z tego co wiem, to gdzieś tam dalej można wybić coś buraczkami. Więc czemu by nie skorzystać, prawda? Okej, no tutaj coś jest. Akurat się udało dwoma buraczkami. Wow, to było piękne, tak wszystkie te... A, to też było bardzo piękne. No ale dobra. Tutaj bodajże trzeba idealnie skoczyć. No ale na szczęście mamy dość dużo czasu, zresztą nawet jak zobaczymy, że nie ma szans, no to zawracamy po prostu i próbujemy jeszcze raz. Ot cała filozofia, myślę. To nie jest raczej niesamowicie ciężki skok. No jak widać, świat ten ma tylko trzy etapy. No ten drugi jest, no może nie trudny, ale dość łatwo się w nim zabić, to muszę uważać. Ale są w nim one-upy, to taki plus.
Okej. Nie chciałbym stracić Fireflowera, tak że próbuję... Znaczy, że stracić Fireflowera, że próbuję zdobyć Fireflowera. Obrywam na kupie, no i cóż. Ale na przykład to żółte kupy od czerwonych, bo to chyba był żółty. Widzę, da się odróżnić, bo nieco inaczej wyglądają. Natomiast nie wiem, czy da się odróżnić na przykład One-Upa od Mushrooma. Znaczy Super Mushrooma, o no... W... Nie wiem, może po prostu nieco in... Pewnie One-Up jest nieco jaśniejszy, tak bym powiedział. Ale też nie dam sobie głowy uciąć, musiałbym się przypatrzyć tak. A jak leci One-Up, to darowanemu One-Upowi to się... Nie wiem, w blaszkę nie zagląda? Dobra, tutaj bodajże tego pana zabić, natomiast tego oszczędzić, ale nie, że ja jestem jakimś... Nie wiem, że ja mu daruję, bo go lubię. Tylko dlatego, że no właśnie. Tutaj jest checkpoint, no i bodajże tutaj są Louis, ale na razie bym ich nie brał, tylko spróbował przejść to z Fireflowerem. Bo tutaj bodajże jest taki moment, no właśnie, że trzeba być dość szybkim, a z Louis to bym podskakiwał wysoko i bym sam sobie przeszkadzał. Au! Dobra. No generalnie jeśli tutaj stracę, bo chyba będą jeszcze jakieś kolce power-upa, to wolę już chyba się zabić, bo jako małe Mario będzie ciężko. Aj, no dobra, teraz już się wolę zabić, jeśli mam być szczery. Trochę na duże drogi, ale przynajmniej będę miał pewność, że w zamku chcę mieć chociaż formę Super Mario w zamku, no. Bo tam nie ma w sumie gdzie sobie wziąć zapasów, aby się przydał jeden dodatkowy hit imo. Znaczy nie jest oczywiście to niemożliwe, ale... No też nie jest takie łatwe. Jak już się dojdzie do checkpointa, to pewnie będzie łatwiej. Zresztą zobaczymy. Tutaj trochę trzeba liczyć na to, że akurat... Okej. To jest akurat dość łatwe, ale wiadomo, bo wiem o tym, bo widziałem udanie z Game World, ale na przykład ktoś nie wie, no to... Cóż ma zrobić? Chwila, bo w tym momencie to mi platforma ucieka. Dobra, jestem Super Mario. No niestety, może jakbym miał więcej czasu, ale jak mi platforma ucieka, to jednak wolę platformę od Louis. O tak, kocham coś takiego, naprawdę. I tu coś dziwnego jest, w sensie patrzcie, tak te bloczki tutaj, te takie Super Mario Bros. jeden, że... Trudno mi wytłumaczyć, że takie Highlandy, że tak powiem, a tu nagle jeszcze taki bloczek zamkowy. Może to też miało być, że właśnie w stylu retro, nie wiem. Au. Okej, żyję. To chyba jest najważniejsze. No generalnie to nie jest to niemożliwy moment, ale trzeba znaleźć jednak... Hmm, Znaleźć to, jak się ruszają te wszystkie rotodiski. No dobra, chyba mam dość dużo czasu, no to tam nie skakałem, ponieważ miałem rotodisk w pechowym ustawieniu. Okej, świetnie. Już myślę, że to ten, co strzela. No Spiny to akurat się bratają z kolcami, to już wiadomo, nie od dziś. Hmm. No i tu jest problem, aha, dobra. No, no i Hammer Bro i jeszcze dwa Spiny chyba, albo jeden. Chyba jeden, dobra. Tutaj coś muszę wybić, to pewnie tam jest power up, tylko spróbuj do niego dojść, jeśli cię nawala Hammer Bro. Boże święty, nienawidzę, jak jest taki Hammer Bro po prostu, że mamy tylko małego Mario. I on na przykład nie wskoczy wyżej, ten Hammer Bro, tylko będzie tak tutaj skakał. No właśnie, aha, dobra, jest jeszcze jeden Spiny, świetnie. Sarkazm. Niech już przejdzie. No i jak on nawala, no jak ja nienawidzę czegoś takiego. Nie, no po prostu nie. Jakby było jak w Fire Bro, że przez chwilę się zastanawia, a ten od razu strzela. No w sumie teraz mogłem skakać, chociaż nie jestem pewien, czy by to coś dało. Hmm. Uff, dobra, jest. Teraz się tutaj nie dać zranić. Uff, było blisko, chwila. Może już daruję temu panu, albo raczej on daruje mi. Dobra, już tam skoczę, bo nie mam dużo czasu znowu. A, tam jest po prostu daleki skok, okej. Dobrze, że nie daleki płacz. Ulala! No muszę przyznać, że tutaj jest niezła rzeź. Chwila, może po prostu odbiłbym się od tego pana, no bo wydaje mi się, że to jest coś takiego, że Mario jak będzie leciał z góry, to nie wyrobi. Aha, to tak mam zdobyć tego Fireflowera, okej, okej. Czyli, że muszę tu wrócić i skoczyć. Okej, świetnie. Jest tu coś? O, one up. Chyba, no one up, świetnie. Chwila, jak to leci? Czy jestem w stanie na to zlecieć po prostu? Chyba nie. Uff, udało się. Tylko nie mam dużo czasu, a chyba dość jeszcze sporo do przejścia. Au! Kocham coś takiego. Też sarkazm.
No fajnie, tylko że nie mam dużo czasu. A jeszcze mi każe unikać ogni Bowsera. Nie, to już nie wyrobię, nie ma szans. Patrzcie, ile mam czasu. No właśnie. Nie, za bardzo się męczę. Aha, no dobra, warto pamiętać, co tu jest. To może ja wrócę po buraczki. Ale warto pamiętać, że no... że tam będzie tak leciał ogień. To chyba ma być Bowser w stylu Super Mario Bros. jeden, że unikamy w tunelu wąskim armii jego pocisków. Boże święty, zawsze on musi akurat mi napędzić stracha, dobra. No, akurat musiał przejść tam, no nie, ale mam tyle życia akurat, że powinno raczej pójść. Że w końcu zdobywam tego buraczka, no bo wątpię, żebym stracił dwieście żyć, próbując zdobyć buraczka, no bez przesady znowu. Chwila, niechże to już przejdzie. Uff, dobra. Świetnie. Oczywiście jak widzę, jeśli nie uda nam się zdobyć... Znaczy, jeśli zdobędziemy na przykład buraczka, a potem się damy trafić, no to... Sorry memory, ale... Można się tylko zabić pewnie. Dobra. No to powtórka z rozgrywki. O, akurat mi się udało tutaj przeskoczyć i się dać trafić przez Rotodisk. Hmm, szkoda, naprawdę. Dobra, to przynajmniej jest tam one-up, tylko żebym... Okej, nie, nie zmarał. Tak już tu dojdę, to chociaż mam tego one-upa mniej więcej chyba gwarantowanego. Dobra. Tutaj w sumie da się skoczyć, tylko trzeba ładnie, dobra. No i tutaj oczywiście chyba jak sobie wybijemy one-upa, w sensie jak wybijemy one-upa i resztę bloczku, to nie jestem pewien, czy się da w ogóle. Dobra, pamiętaj, że tutaj spada mi na ryj coś. No w sumie można wpaść na to, no, bo widać, że jest inny od tego, ale... No nie zwracam uwagi niestety zawsze na takie szczegóły. Okej. Okej, no tutaj musiałbym czekać, aż platforma spadnie nieco i dopiero potem podskoczyć, a nie bawię się w takie rzeczy, bo łatwo dać się trafić. Okej, ale widzę, że to jest coś innego niż typowa walka z Bowserem. Znaczy w stylu Mario Forever oczywiście, bo... Chwila, bo tutaj mi szczeli tysiąc pocisków w ryj, tak? Chwila, chwila, no i co ja mam robić?
Aha, ja mam iść po topór. Tak się dziwię, gdzie jest pasek zdrowia. Dobra. Czyli że po prostu ignorować go totalnie, jak już tam dojdę i wziąć sobie topór. No oryginalny, no, znaczy oryginalny, no po prostu retro świat, no to mamy Bowsera w stylu Super Mario Bros. jeden, a nie w stylu Mario Forever. Że typowa walka z nim. Nie, on na serio! Chyba po prostu wie, co ja zrobię, że idealnie zawsze przejdzie na bok. Dobra, akurat zdążyłem chyba milisekundę przed tym, jakby rzucił młotkiem. Chwila, żeby nie pozbawiło mnie bituta. Okej, świetnie. W porządku. No generalnie tutaj mogę oberwać, bo jest Fire Flower za chwilę. Tylko że tam dalej by się przydało nie oberwać. Okej. O, tutaj jak widać te gumby chyba są właśnie po to, żeby móc sobie łatwo przejść. Okej. Wolę nie skakać od razu, było po power-upa. No na szczęście mister Przemistrz dał, że ten power-up nie wygasa, nawet jak tam odskoczymy. Znaczy wydaje mi się, że dał, bo na ogół Mario Forever jest tak, że sobie wymijamy power-up i wracamy gdzieś, no i już koniec. Nie ma tego power-upa, jak sobie pójdziemy gdzieś dalej. No nie wiem dlaczego znika, no ale tak już jest. Przynajmniej nie ma jak Ninja Gaiden i ogólnie w wielu platformówkach na N E S-a, że... No tutaj to naprawdę musiałbym trochę ładnie skoczyć. Że niby pokonujemy wroga, wychodzimy poza ekran i on znowu jest tam i tak w nieskończoność. Wiem, to ma bardzo dużo sen- sensu, żeby wróg się sam odradza. Dobra, a chwila, chwila, tutaj pamiętać o czymś. Nie no, ale zanim ja tutaj przeżyję, to jednak minie trochę czasu. Hmm. No przynajmniej zawsze jak tam dojdę, to mam one-upa gwarantowanego, taki plus, tylko że tutaj jeszcze trzeba dojść po cokolwiek. Nie no, wygląda na to, że tam przed kulami ognia Bowsera jednak by się przydało wskoczyć odpowiednio. No, Boże święty, jak ja kocham, jak się stawia wszędzie przeciwników, no ale dobra. No Hammer Bro lubię, jak mamy jakieś power-upy i są na bloczkach. One jak jest małe Mario są na bloczkach, to spoko, bo my, mogę ich podbijać. Jak są tak, no to są tak nieprzewidywalni, że to szok. No tak. Jednocześnie ja umarłem i ono, po prostu poezja, że tak powiem, to na serio. Poetyckie bardzo. Nie no, no generalnie najgorszy jest według mnie ten Hammer Bro w całym tym etapie. Chyba już nawet lepsze są te rotodiski na początku, bo ominiesz je, masz checkpointa i zapominasz o sprawie. Natomiast ten Hammer Bro, no to po prostu truje ci pupeł. Ile tylko może. Chwila. No oczywiście, że nie jestem w stanie wskoczyć, bo akurat się ześlizguję, okej. No i tutaj. Okej, no ale wciąż mam w sumie na tyle żyć, że raczej powinienem zrobić tym, z tym Bowserem w końcu. Uff, już myślałem, że mnie trafi. O ile oczywiście nie zje teraz tutaj skoku. Okej, udało się. W sumie może jakbym doszedł z Fireflowerem, to bym był w stanie pokonać Bowsera. Hm, ciekawe. What? A, zapomniałem, że tutaj nie ma kolizji takiej z platformami, o jakiej ja myślę. Trzeba idealnie skoczyć. No i zresztą widać, że przeniknąłem od boku niestety. Okej, no mniej więcej chyba tak to powinno wyglądać. No niestety już wolałbym chyba tutaj dwóch Fire Bro. Uff. No. No. Mógłbyś łaskawie, Mario, po prostu tu wskoczyć. Wiem, że to nie możesz kucać jak w S M B X. Jakbyś powinno moim zdaniem, że można kucać w powietrzu. Wiem, że to niby chyba ma być, że realne, no ale to Mario. On i tak skacze na pięć metrów w górę, no to gdzie tutaj realizm? No tutaj to trzeba jednak naprawdę nieźle wyrobić. Może, że przynajmniej one-upa zdobyłem. Okej. Teraz chwilę czekania. Okej. No i świetnie, lepiej chyba tak skoczyć. Dobra, tu akurat nie jest chyba tak źle, bo wystarczy... Ojejku, prawie bym się zabił. Wystarczy dość nisko poskoczyć. O, jak widać. Prawie bym nie trafił, ale to nie dlatego, że kolce, tylko dlatego, żebym wpadł na twumpa. Bo się rozpędziłem. Okej. O, udało się. Świetnie, to poszło akurat ładnie. To teraz tylko nie zmarać w tym miejscu. I mniej więcej może by się dało pokonać Bowsera. No bo wciąż mogę zmarać w tym miejscu, bo mogę utknąć, jak widać, w taki przykry sposób. Okej, to teraz będzie chwilę odpoczynku, żeby uniknąć tego. No.
O, już myślałem, że mnie to zrani. Chciałem podskoczyć, ale nie mogłem. To już myślałem, że po mnie, ale na szczęście jestem nietykalny. Jak już zdobędę topór. Piękne, naprawdę. Prawie tego nie słyszałem w sumie. Tak jakoś słabo było słychać. A to dlatego te bloczki tutaj były tak. No i Mario akurat się teraz nie cackał. Zniszczył ten zamek w ciągu paru sekund, a nie, że pół minuty nawala zamek. Świat trzeci ukończony. No i świat czwarty, z tego co wiem, to tutaj się za... Przepraszam, zaczyna piekło. No ale dobra. No cóż, myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Pakiet pozdrowień. H T V cztery, Jakub tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, Krzysiu YouTube, Skorpion dwa dwa jeden, P V Z, Pikachu Fan sto pięćdziesiąt, Demus, Itame Gaming, Gaming, K N P L, Rzeźnik z Blaviken, Mech, Kuba, M S X D, Nelson R X, Dokuro, Działalność D S M. No i cóż, ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie i pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!